Wow! Wow, wow, dobra. Co prawda nie nagrałem tego, co robiłem poza kamerą, ale udało się. I znalazłem się z powrotem w nowym wymiarze. I mam do dyspozycji naprawdę potężną broń, czyli Portal Gun. I użyłem jednego, żeby popatrzeć, czy gdzieś na tym terenie nie znajduje się Grześ, bo portal pomarańczowy znajduje się tam, on obejmuje wzrokiem całą mapę. Kurde, nigdzie go nie ma. Chociaż nie, kurde, nikogo nie ma, dobra. To ja przechodzę przez ten portal i zobaczymy, co się stanie. Ło! Ło! O! Wow. Spadłem trochę. Ło! Wow! Dobra. Dobra, to jest epicka zabawa, naprawdę. Więc tam dam niebieski, tutaj pomarańczowy. I teraz, jak osiągnę prędkość pozagraniczną, to się przebiję przez kolejną uniwersum gry i dotrę do następnego najprawdopodobnego miejsca pobytu Grzesia. Wow!